An elegant weapon for a more civilized age.
Siemano, ja jestem JaCoO, dziś was witam mm, po długiej, długiej, długiej przerwie. Przepraszam, że taka przerwa była. Lecz mm, wypowiem się, dlaczego była taka przerwa, ponieważ jestem leniwy mm, i z tego lenistwa po prostu nie nagrywałem. Również y, nie nagrywałem z, y, z powodu nauki, bo, bo musiałem się uczyć, a y, słabo mi to szło, więc no, tyle też powiem, więc przepraszam. Ym, I, i, i tak będą przerwy, bo to nie ma, że powrót y, y, i zaczynam znowu nagrywać, tylko po prostu akurat y, nabrała mnie taka chęć, jest y, u mnie piątek, może u was sobota, poniedziałek. Yy, właśnie wzięła mnie taka ochota, bo już jest weekend, no i post- postanowiłem właśnie coś nagrać. No i oto nagrywam. Mm. Yy, to jest moje mm, gadanie tylko na samym początku, ponieważ potem nie będę się w ogóle odzywał, bo będzie leciała muzyczka w tle. Yy, no, więc ty, tyle chciałem powiedzieć. Przepraszam was, a ja już przechodzę do odcinka.
Moja arenki. Mm, jeśli chodzi o drugą, nie mam pojęcia w ogóle co, co to było, ale po prostu y, moja piękna kla- klawiatura, którą na pewno ciągle słychać, no ona ma tylko dwa przyciski, a ja klikłem y, Control, Shift i W. No i właśnie tak się okazało, że tylko wykryło W i Control. Więc ym, <laughs> no sorry za ten y, wylew, no ale zdarza się tak. <laughs> Albo z tą lawą w ogóle też nie, nie ogarnąłem, y, co ja tam zrobiłem, no ale no.
Cóż, no, przypadki się zdarzają, <laughs> więc y, jeszcze y, na samym początku zapomniałem y, was poprosić o zostawienie łapki w górę, zasubskrybowania, mm, skomentowania, czy wam się podoba, czy nie. Yy, no i cóż, no, dzięki za oglądanie, cześć i na razie. Ło.